Dzień dobry. Chciałem dzisiaj zrobić podsumowanie mojego roku książkowego 2024. Zanim przejdę w ogóle do mówienia o tytułach, chciałbym tylko zaznaczyć, że dzisiejszy rok był dla mnie bardzo przełomowy, bo faktycznie zacząłem w nim czytać książki jako osoba, która nie czyta książek zazwyczaj przez większość życia. Przeczytała kilkanaście książek, może rok, jeśli przeczytałem więcej niż dwie książki rocznie, to naprawdę był duży sukces. W tym roku przeczytałem 9 książek. Główną zasługą było to, że się nudziłem. No i przez moje problemy ze spaniem często budziłem się w środku nocy i nie wiedziałem, co ze sobą zrobić, bo starałem się nie patrzeć na ekrany przed spaniem i w środku nocy też jakoś nie bodźcować się specjalnie, żeby ten sen miał jakiś sens. No i sobie pomyślałem, że kupię sobie czytnik. Czytnik e-booków, bo forma papierowa w tym momencie książek bardziej trochę do mnie przemawia, jak się już wkręciłem w temat, ale e-booki to jest coś, co mi bardzo pomogło. Ja sobie kupiłem, tutaj widzicie, Kindla. No i no on trochę kosztował, ale to jest to urządzenie, które właśnie zajmuje mało miejsca i jest w miarę lekkie. I na tym mi zależało, żeby też na jakieś różne wyjazdy to mieć gdzieś pod ręką. To ma długą baterię, no i też świeci się, tak? No, ale nie świeci się tak jak telefon. No ale to tyle względem wstępu. Po prostu bierzcie pod uwagę, że ja się nie znam na książkach w ogóle. Ja nie wiem, co czyni książkę dobrą, ale wiem, ale mogę wam powiedzieć, jakie książki zrobiły na mnie wrażenie i pokrótce wam o nich opowiem. Żeby właśnie wkręcić się w jakoś temat, miałem parę rzeczy, które chciałem przeczytać, byłem nimi zaciekawiony, ale pomyślałem, że pójdę w kompletnie inne tematy i sobie zacząłem od książki Stephena Kinga. I książka Stephena Kinga Zielona Mila. Od tej książki sobie zacząłem, no bo słyszałem dużo fajnych rzeczy o filmie ciekawych i bardzo pozytywnie się zaskoczyłem. Książka jest i pełna humoru, i pełna tragedii, takiego dramatu moralnego głównego bohatera. Jest bardzo przyjemna do czytania. Chyba ją przeczytałem w 2 tygodnie, tak sobie czytając po kilku rozdziałach dziennie.
Bardzo, bardzo angażująca historia. No i dla mnie to też był ważny ten, mnie to motywowało, żeby przeczytać sobie najpierw książkę, a potem sobie obejrzeć film. No i film jest też bardzo spoko adaptacją. Drugą książką, której byłem dużo bardziej ciekaw, na którą byłem już bardzo nastawiony, żeby ją przeczytać, to Blade Runner. Czy androidy marzą o elektrycznych owcach. No i to już no, temat takiego science fiction albo no, cyberpunka. Nie wiem, czy to da się na tym zaliczyć. Wydaje mi się, że tak. To są bardziej moje klimaty. No i książka mi się mega podobała. Było w niej dużo wątków takich filozoficznych, no, które zmuszały mnie do myślenia i też no, to jest jednak kawał dobrej historii, biorąc pod uwagę ile rzeczy w dzisiejszej popkulturze się wzoruje na tak no, dość starszej książce, która no, takie koncepty nie były zbyt, zbyt mocno poruszone w tamtejszej kulturze. Przynajmniej takie wrażenie odnoszę. Tutaj mówię ponownie, <laughs> nie będę wam weryfikować wszystkich faktów, chcę bardziej wam tylko polecić, zachęcić was do czytania czegoś, bo czytanie jest super. Kolejne dwie książki, które przeczytałem, są od George'a Orwella, tak, jednego z takich bardzo też no, klasycznych pisarzy, którzy też są wspominani. Wydaje mi się, że teraz jakieś książki od niego są w lekturach szkolnych. I to jest też ciekawe zaskoczenie dla mnie, żeby właśnie przeczytać coś typu lektura szkolna. Przeczytałem sobie Folwark zwierzęcy i przeczytałem sobie rok 1984. I Folwark zwierzęcy przeczytałem sobie króciutko, chyba dwa popołudnia. Tak, no, biorąc pod uwagę ponownie jakieś... Tam był cały taki wstęp o realiach czasowych, kiedy to było wydane i jak ważna była ta książka, to robi to całkiem dobre wrażenie, a też się czyta się w miarę szybko i przyjemnie wszystko. Za to rok 1984 to jest super książka. W sensie ja bym w ogóle nie poznał, że to jest lektura szkolna, bo to jest naprawdę bardzo angażujące. Angażującą ma fabułę. Co prawda tak powiedzmy, że dla mnie pierwsza połowa jest super, druga połowa już trochę mniej, nie wchodząc w żadne szczegóły, ale właśnie ten taki świat utopijny przedstawiony w tym. Ja bym bardzo chciał zobaczyć jakiś nowoczesny film przedstawiający te wszystkie sceny, tą aranżację tych wszystkich budynków, scenerii.
Z tego świata i zachowań głównego bohatera i przez co on przechodzi. Myślę, że to by było... No, to by zrobiło duże wrażenie. Wiem, że istnieją jakieś filmy na podstawie książki 1984, ale nie ma ich zbyt dużo. W sensie są bardzo stare. Są bardzo stare i nikt jeszcze nie postanowił zrobić nowej, nowoczesnej adaptacji. Ja bym bardzo chętnie ją zobaczył. No i potem już kompletnie coś z innego tematu. Ja kiedyś sobie kupiłem i też moim celem jest trochę przeczytać książki, które kiedyś kupiłem albo dostałem. Kupiłem sobie kiedyś książkę o tytule Astrofizyka dla zabieganych Neila deGrasse Tysona. Mam nadzieję, że dobrze to mówię. To jest taki znany amerykański astrofizyk. W takim bardzo prostym i przyjemnym języku tłumaczy właśnie jakieś podstawy astrofizyki, ale ja w ogóle z nauką nie mam nic wspólnego, z takimi naukami ścisłymi i muszę przyznać, że ta książka jest bardzo krótka i ona, no niestety, wspomina różne terminologie związane z astrofizyką i rzeczy z nią związane i tak jakby trochę pobudza wyobraźnię. I tutaj dzieje się taki zalążek, że może bym poczytał, chętnie bym się dowiedział więcej na te tematy, które są omawiane, ale szczerze mówiąc dużo słów ja nie rozumiałem i musiałem pomagać sobie słownikiem. Tutaj właśnie ponownie Kindle jest dla mnie super, bo ja sobie słownik w nim zainstalowałem i mogę sobie sprawdzać wszystkie słowa, których nie rozumiem i przez to ja się też uczę słownictwa. Książki jakby co w ogóle wszystkie czytam po polsku. Myślę, żeby coś po angielsku spróbować poczytać, ale póki co chcę bardziej się skupić na polskich przekładach i polskich też tworach, przy czym no póki co same zagraniczne rzeczy przeczytałem w tym roku. Kolejną pozycją, którą przeczytałem, to kolega mi polecił Terry'ego Pratchetta. Pod względem, że to jest bardzo, że Terry Pratchett pisał w bardzo humorystyczny sposób, w którym właśnie można się bardziej zrelaksować. No i ja sobie zacząłem czytać Świat Dysku. I pierwszy tom Świata Dysku sobie przeczytałem, czyli Kolor Magii. I Kolor Magii opowiada dość prostą historię, którą no, ja jestem w stanie za nią nadążać. Humor naprawdę jest bardzo, bardzo w moim stylu, czyli raczej tak można się uśmiechnąć, czytając przy tym i jest się ciekaw, co się dzieje z głównymi bohaterami. Też książka jest według mnie bardzo mocna w pierwszej połowie, w drugiej połowie jest już tak troszkę się męczyłem, żeby przeczytać do końca.
Nie wiem, jak inne tomy, ale podobno też Kolor Magii nie jest najlepszym pierwszym <laughs> tomem od tego autora i on się rozkręca bardzo w kolejnych książkach, więc zobaczę. Raczej będę chciał czytać dalej Świat Dysku. Kolejna książka to jest książka, którą ja już czytam tak w sumie od roku, kompletnie na inny temat, mianowicie poradnik. Ja mam kota już od jakiegoś czasu, od chyba 2 albo 3 lat. I zanim go adoptowałem, to potrzebowałem trochę, no chciałem się nauczyć, <laughs> jak się zajmować kotem. Wtedy mieszkałem sam, teraz mieszkam z partnerką. No ale właśnie samemu mieszkając, martwiłem się o to, że nie dam rady z tym kotem, że nie będę mu wystarczająco często dawać jeść i tak dalej. Więc w ramach takiej edukacji poza jakimś YouTube'em, pytaniami do znajomych, którzy mają koty, kupiłem sobie też książkę, którą właśnie poleciła mi dosłownie sąsiadka, bo gadaliśmy o kotach raz. I książka nazywa się Kocie Mojo, czyli jak być opiekunem szczęśliwego kota, takiego influencera zagranicznego o nazwie Jackson Galaxy. To jest taki miły pan, który występował w programach na Animal Planet i ma też swojego YouTube'a, na którym ma masę poradników właśnie na temat kotów. I on wydał taką dużą książkę, takie kompendium wiedzy, co powinno się wiedzieć o kocie. Ja tego nie przeczytałem stronę w stronę, ponieważ tam też rozdziały niektóre zakładają na przykład kilka kotów do kacania, więc do tej książki można wracać, ale no, poszerzyło zdecydowanie to moją wiedzę i teraz wydaje mi się, że z moim kotem się <laughs> mieszka dużo lepiej, bo to jest wyjątkowo miaucząca i głośna istota. Teraz akurat siedzi w sypialni, więc nie pokażę wam go. <clears throat> I zostały nam jeszcze dwie książki. Przedostatnia, którą przeczytałem i to dosłownie parę dni temu. No w sumie dwie książki przeczytałem tydzień temu, skończyłem czytać. To pierwsza to Igrzyska Śmierci. Pomyślałem, że sobie coś wezmę takiego młodzieżowego, popularnego, znanego. Nie chciałem Harry'ego Pottera, bo nie wiem, już po prostu tyle widziałem rzeczy o Harrym Potterze, że nie chce mi się, mimo tego, że miałbym dość fajne doświadczenie, bo filmów zbytnio nie oglądałem, więc zobaczymy. Ale Igrzyska Śmierci są bardziej w moim stylu. Ja <laughs> bardzo lubię gry Battle Royale i w ogóle tematykę z tym związaną, to zawsze wywołuje jakieś emocje. I Igrzyska Śmierci są bardzo fajnie napisane. Jest to Trudno powiedzieć przyjemna, no ale przyjemna do czytania. Historia napisana prostym językiem, bez zbędnych szczegółów, w której można sobie wyobrazić wszystko. Cały ten świat, jak bohaterowie wyglądają i bohaterki, jak się dzieją, jak się toczą te Igrzyska Śmierci, stroje zawodników. Bardzo po prostu proste, przyjemne opowiadanie. No i też od razu po przeczytaniu obejrzałem film. No i film według mnie też jest bardzo fajną adaptacją tego i na pewno już sobie kupiłem i mam w kolejce do czytania kolejne tomy Igrzysk Śmierci. Jestem ciekaw, jak to dalej pójdzie. No i ostatnia książka, którą przeczytałem, <laughs> skończyłem ją czytać 24 grudnia, w święta. Ja też w pracy troszkę czytam, mam na to chwilkę. To akurat zamieniłem się z kolegą książką. Ja mu pożyczyłem tą książkę Astrofizyka dla zabieganych, on mi pożyczył inną książkę tego samego autora pod tytułem Listy od astrofizyka. I to jest taki zbiór listów bądź wiadomości, które ten astrofizyk Neil deGrasse Tyson dostał. Przepraszam. Otrzymywał od różnych fanów i niefanów i on odpowiada na nie w tej książce, oczywiście tam zamazując imiona, nazwiska i takie inne rzeczy. Dużo humoru, dużo też takich rzeczy do przemyśleń, zwłaszcza jeśli ktoś nie jest przekonany do nauki i dla nich to jest no, dosłownie <laughs> rocket science. Warto sobie poczytać takie bardziej luźne książki na ten temat. Akurat ten astrofizyk Neil deGrasse Tyson, on jest w bardzo taki sympatyczny sposób opowiada o różnych rzeczach. No. I ogólnie <laughs> tak to wygląda. Widzę, że już prawie 15 minut gadam, więc przeleciałem bardzo i tak szybko przez temat, ale mam nadzieję, ogólnie ja bym powiedział, że wszystkie te książki, które przeczytałem, są warte uwagi w jakimś stopniu. Wiadomo, zależnie od waszych potrzeb i preferencji, ale no, samo czytanie w sobie jest dużym sukcesem i dla mnie, no, nie mam książki roku 2024, nie jestem tak wkręcony w ten temat, ale będę czytać na pewno. I może jeśli jakąś kolejną książkę znajdę, która zrobi na mnie duże wrażenie, to na pewno dam wam o tym znać. No. Dzięki za uwagę, cześć.